Ponad 2000 lat temu coś pojawiło się na nocnym niebie. Coś na tyle niezwykłego, że skłoniło mędrców do podjęcia długiej, niebezpiecznej podróży przez pustynię i góry. Szli za światłem, które według jednych było znakiem od Boga, a według innych po prostu rzadkim zjawiskiem kosmicznym. Ale co jeśli obie te odpowiedzi są prawdziwe? Co jeśli to, co nazwaliśmy cudem, miało swoją nazwę w języku astrofizyki? Dzisiaj rozwikłamy tajemnicę Gwiazdy Betlejemskiej. A jeśli interesujesz się takimi zagadkami na pograniczu nauki i historii, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał 5 Rzeczy, bo to dopiero początek naszej podróży. Gwiazda Betlejemska, znana także jako Gwiazda Bożego Narodzenia, pojawia się w Ewangelii według Mateusza. To właśnie ona miała poprowadzić trzech króli, mędrców ze wschodu, do miejsca narodzin Jezusa Chrystusa. Według tekstu biblijnego gwiazda ta poruszała się po niebie, zatrzymała się nad konkretnym miejscem i wskazała drogę. Przez wieki. Wydarzenie to było interpretowane wyłącznie w kategoriach religijnych, cud, znak od Boga, symbol boskiej interwencji w ludzkie dzieje. Ale od momentu, kiedy ludzkość zaczęła systematycznie obserwować niebo i zapisywać zjawiska astronomiczne, pojawiło się pytanie, a może to nie był cud w klasycznym rozumieniu? Może było to coś, co można wytłumaczyć nauką? I tu zaczyna się fascynująca część tej historii. Wyobraź sobie, że jesteś starożytnym astronomem. Nie masz teleskopu, nie znasz praw fizyki, ale co noc obserwujesz niebo. I pewnej nocy widzisz coś niezwykłego. Dwie najjaśniejsze planety, Jowisz i Saturn, zbliżają się do siebie tak bardzo, że wydają się jednym, olśniewającym punktem światła. To właśnie koniunkcja planetarna. Uczeni, analizując ruchy planet, odkryli, że w roku siódmej przed naszą erą, a więc w okresie zgodnym z przypuszczalnym rokiem narodzin Chrystusa, doszło do wyjątkowo rzadkiego zjawiska. Jowisz i Saturn, dwa gigantyczne ciała niebieskie, spotkały się na niebie aż 3 razy w ciągu jednego roku. To tak zwana potrójna koniunkcja i zdarza się niezwykle rzadko. Dla starożytnych obserwatorów taki widok musiał być porażający. Jasne, stabilne światło, które wyróżniało się na tle innych gwiazd. Coś, co można było uznać za znak, za wskazówkę. Ale czy to wystarczy, by wyjaśnić biblijny opis gwiazdy, która poruszała się i zatrzymała się? Cóż, planety faktycznie poruszają się na niebie, choć powoli.
Ich pozycje zmieniają się z nocy na noc, a dla kogoś, kto podróżował przez wiele tygodni, mogło to wyglądać jak przewodnik. A teraz coś bardziej dramatycznego. Supernowa to eksplozja gwiazdy. Moment, w którym masywna gwiazda kończy swoje życie w spektakularnym wybuchu światła. Przez kilka tygodni, czasem miesięcy, taka supernowa może świecić jaśniej niż cała galaktyka. Jest widoczna nawet w dzień. Starożytni astronomowie chińscy, którzy skrupulatnie dokumentowali zjawiska niebieskie, zanotowali pojawienie się gwiazdy gościa w okolicach roku piąty przed naszą erą. Czy to mogła być gwiazda betlejemska? Supernowa pasuje do opisu biblijnego pod jednym względem. Jest to nowy, niezwykle jasny obiekt na niebie, który pojawia się nagle i przykuwa uwagę. Ale jest jeden problem. Supernowa nie porusza się. Pozostaje w tym samym miejscu na niebie, aż powoli zgaśnie. Więc jeśli gwiazda betlejemska rzeczywiście prowadziła mędrców, supernowa nie jest idealnym wyjaśnieniem. Chyba że opis biblijny był bardziej symboliczny niż dosłowny. Komety, te lodowe wędrowce kosmosu, od zawsze budziły lęk i podziw. Pojawiają się niespodziewanie, mają długie, świetliste ogony i poruszają się po niebie przez wiele nocy. Dla starożytnych ludzi kometa była zwiastunem wielkich wydarzeń, narodzin króla, upadku imperium lub nadejścia kogoś wyjątkowego. W roku piątym przed naszą erą kometa Halleya przeleciała w pobliżu Ziemi. Była na tyle jasna, że z pewnością została zauważona przez ówczesnych astronomów. Czy to ona mogła być gwiazdą betlejemską? Z jednej strony kometa doskonale pasuje do opisu poruszającej się gwiazdy. Z drugiej strony, w starożytności komety były często kojarzone z nieszczęściem, a nie z dobrymi wieściami. Trudno więc wyobrazić sobie, by mędrcy interpretowali kometę jako znak narodzin Mesjasza. Ale historia zna wiele przypadków, gdy symbole były reinterpretowane. Może w tym konkretnym momencie kometa stała się czymś więcej niż tylko złą wróżbą? I tutaj dochodzimy do najciekawszego punktu tej opowieści. Nauka oferuje logiczne, sprawdzalne wyjaśnienia. Konjunkcja planet, supernowa, kometa. Każde z tych zjawisk mogło być tym, co ludzie zobaczyli na niebie 2000 lat temu. Każde z nich jest realne, udokumentowane i powtarzalne. Ale czy to wyklucza cud? Religia nie musi stać w sprzeczności z nauką. Dla wielu wierzących fakt, że Bóg posłużył się naturalnym zjawiskiem astronomicznym, by zwiastować narodziny Chrystusa, jest równie cudowny, co nadprzyrodzona interwencja. W końcu, kto stworzył prawa fizyki? Kto zaprojektował kosmos tak, by w odpowiednim momencie planety spotkały się na niebie, tworząc znak widzialny dla tych, którzy go szukali? To pytanie, na które każdy musi odpowiedzieć sam. Gwiazda Betlejemska pozostaje jedną z najbardziej fascynujących zagadek na styku nauki i wiary. Czy była cudem, czy zjawiskiem astronomicznym, a może obiema tymi rzeczami naraz? Może prawda leży gdzieś pomiędzy, w miejscu, gdzie astronomia spotyka się z transcendencją, gdzie zimne światło gwiazd staje się symbolem czegoś większego. A ty, co o tym myślisz? Cud, nauka czy coś pośrodku? Napisz w komentarzach i daj znać, jakie inne tajemnice historii chciałbyś, żebyśmy rozwikłali. Do zobaczenia w kolejnym odcinku 5 Rzeczy.